Się zastanawiałem o, o tym.
Będziesz nagrywać. E, ktoś tu szukał już.
Co ty mówisz? Było szukane?
No. No, będziemy nagrywać tarki, tarki.
Yy, na Oldzie się walą.
No, jest na oldzie.
No tak myślałem, żeby nagrywać tak, bo ja mam fuj filmów ogólnie nagranych już. Jakby tych urywek pięciominutowych, nie?
Dobra, czekaj, i tutaj przestajemy biec zaraz.
Pełno tych urywek pięciominutowych nagranych i zrobionych jako klipy i można to poobcinać, po, poobrabiać fajnie. To jest trup pierwszy po prawej. Poobrabiać fajnie i, i, i powrzucać na YouTube'a czy coś. Nawet jak nawet nie, nie dla pieniędzy, tylko tak dla żeby było sobie, a jakieś wyświetlenia się zawsze zdobędzie, nie?
Jak dla beki.
No.
Ja cię rozumiem. Ścigamy tego gościa?
No nie, mam pobieg na ten, czy nadal jest na gastacji?
No, strzelało się gdzieś w kierunku właśnie.
Jest na gastacji!
Gdzie?
Yy, przebiegł na tył. Rzucam szyszkę. Jest za vanem białym. Pobiegł na tył. Obiegam go od lewej.
Leci Nate na niego.
Widzę go. Minus, minus, minus.
You sure?
No, no leży, no nie żyje. Nie rusza się. <laughs> Trup z rozkraczonymi girami.
Good shit.
Może być drugi, więc uwaga, nie?
To tam. Czyste.
Dobra. No i dobra akcja.
Ale ładny, to ładny ten twój pan tego.